Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Słowo Boże opisuje nam taką sytuację, że Jezus woła tłum, zwołuje tłum i zwołuje swoich uczniów. Więc wierzę w to, że zwołuje mnie i Ciebie. I mówi do tych, którzy do Niego przyszli: jeżeli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje, bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci je z mojego powodu, ten je zachowa. I to jest ciekawe, bo uczniowie poszli za Jezusem, ale Jezus jakby ponawia to pytanie. I w życiu jest tak, że po prostu my się nieustannie rozwijamy. I Jezus zawsze mówi do nas, że możesz przestać za mną iść. Ja to tak rozumiem, bo za każdym razem mogę przestać iść za Jezusem. Ale ja nie chcę. Ja nie chcę przestać iść. Ja poszedłem, ale zadaję sobie pytanie, czy ja dalej idę. I chociaż jest to droga, taka, no nie jest to łatwa droga, ale jest to droga, na której ja jestem szczęśliwy, jestem spełniony, dlatego dzielę się z Tobą, bo jestem z Jezusem gdzieś z 20 lat, nie? Tak na pewno 20 lat już za Nim idę. I wiem, że za każdym razem, kiedy musiałem się zaprzeć siebie, i to było trudne, bo to było bolesne. Owoce i te rzeczy, które się zrodziły po tym wszystkim, no nie oddam ich po prostu, bo to jest no, wspaniałe. I teraz też zadaję sobie to pytanie, bo też muszę z czegoś zrezygnować, też muszę się czegoś zaprzeć, siebie i nie są to proste wybory, ale wierzę w to, że to jest jedyna słuszna opcja. Dobrego dnia i niech Tobie też się uda. Cześć!